Siemanko, tutaj Pablo, Daily Update. No i co? Kawka. siódma trzydzieści, zaczyna się sesja Londyn. Siedzę do jedenastej, standardowy dzień i co? Eee, przypomnienie. Ostatni Daily Update, w czwartek bodajże był i euro U S D, które zapowiadałem. Weszło, R R jeden do dziesięciu, zyski i co? I tyle. Eee, napisaliście komentarze, że chcecie Twittera, został założony. To jest mój profil na Twitterze, także zapraszam. Link w opisie lub pis-, wpiszcie Pablo Pewniaczek, to wam wyskoczy. Nie mogłem papieża tradingu dać, niestety za długa nazwa. <laughs> także, także jest Pewniaczek, ale ja nie ma co się lubi, to się lubi, co się ma. I przechodzimy do euro bez zbędnego pierdolenia. Tutaj wam jeszcze wstawiłem, żeby było lepiej widać zyski i oczywiście na każdej swojej transakcji, którą będę zapowiadał, będę wstawiał jej wynik z stop lossem oraz take profitem. Jeśli będzie na przykład pięć S L i pod rząd, i tak wam je wstawię. Moja metoda, tak jak mówię, nie mam najwyższej skuteczności, moja skuteczność waha się w dwudziestu do trzydziestu procent. Z bardzo wysokim R R. Jestem po to na rynku nie żeby mieć codziennie rację, tylko po to, żeby stale na nim zarabiać, a taka metoda mi to umożliwia. Nie skupiam się tu na posiadaniu dziewięćdziesięciu procent skuteczności, bo jeśli ktoś ma dziewięćdziesiąt procent skuteczności, to mogę Wam pokazać, jakiego trade mniej więcej wygląda. O, złapałem dołek, o, zamykam, bo zaraz mi zawróci. I tak wygląda takie tradowanie z posiadaniem dziewięćdziesięciu procent skuteczności. Po prostu jest bardzo szybkie, R, bardzo szybkie T P, bardzo niskie R R. No i czy, takie, czy wtedy takie wyniki szczerze są najlepsze? Nie do końca, bo często nawet osoby, które mają sześćdziesiąt procent skuteczności, e, tracą. Dlaczego? No bo R R jest niewystarczające i ich pozycja w stracie, do tego zarządzanie M M jest dłuższa niż pozycja w zysku. Także, także tyle ode mnie. E, co na euro? Generalnie na euro dlaczego decydowałem się na zamykanie trade'a? Dlaczego zamyka-, decydowałem się na zamykanie trade'a? Mamy wybicie dołka, zebranie płynności. Jaki to, jaka to jest dla mnie informacja? Osoba, która kreuje rynek, a takie osoby są i tak, osoby kreują rynek, jeśli ktoś to nie wierzy, okej, nie bronię mu, ja w to wierzę i wi-, widzę to po rynku. Opieram się na jego mechanice, e, daje mi to przewagę, więc, e, tak robię. Mamy zapewnioną płynność, więc osoba może wrzucić swoje zlecenia na innych zleceniach, bo stop loss jest niczym innym jak zleceniem oczekującym. Osoba zbiera zlecenia, wykupuje i zbiera osoby, które tutaj miały stop lossy. Wykorzystuje tą płynność do tego, żeby wykorzystać dalszy ruch w górę i wykonać ruch korekcyjny. Co teraz na euro możemy mieć? Jest to bardzo mie-, jest to miejsce, w którym możemy mieć, dostać nową intencję, e, na rynku. Dlaczego? Wcześniejsza intencja była zdecydowanie do dołu. Dlaczego? Dlatego z tego miejsca shorty, dlatego tutaj po kontynuacji też shorty. Skąd o tym wiedziałem? Wiedziałem po tym po intencji, po tym, że mam niższy szczyt i mam intencję kolejną do dołu, więc na korekcie ładowałem kolejnego shorta po cel, jakim jest dołek.
Zwyczajnie, mając taki układ, po prostu za w dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach przypadków celem jest dołek, ze względu na to, że jest na nim zapewniona płynność. Mamy dojście również do strefy, w której ostatnia osoba, która okupywała rynek, wrzucała swoje zlecenia, więc będzie chciała je bronić. Wytworzyła płynność po to, żeby właśnie wrzucić tutaj dodatkowe zlecenia. Co to znaczy? Znaczy to, że możemy mieć teraz nową intencję na rynku właśnie poprzez wybicie tego dołka. Mamy dojście do strefy. Jeśli będzie to taka typowa obrona, że tak powiem, A B C ja to nazywam, czyli mamy wejście zleceń, powrót do zleceń, kontynuacja. Tak powinno to teraz wyglądać. Jednak nie musi. Ze względu na to, że mie-, mamy, mieliśmy w tym mo-, miejscu piątek, mamy płynność ze Stanów, z sesji i otwarcia ich rynku, więc prawdopodobnie zostanie to wybite. I celem będzie dojście do tej strefy i wybicie również tego szczytu. Ze względu na to, że nie mamy po co zbierać zleceń z dołu. Nie mamy, po prostu nie ma ich. Jest, jest o wiele więcej płynności, która jest u góry, do tego, żeby wesprzeć wyższe ceny. I dopiero wtedy będziemy mogli spodziewać się shortów prawdopodobnie z tego przedziału i z wybicia, z wybicia tego szczytu. Oczywiście te shorty mogą być w tym przedziale, na przykład tutaj. To już będę sobie rozpatrywał na strukturze wewnętrznej, na M jeden, bo jak wiecie, ja handluję małe interwały, ale łączę po prostu timeframe'y w jedną całość. Od największe, od największego do najmniejszego, że tak powiem. Wszystko, co jest dla mnie wysokim timeframe'em, każdy wyższy timeframe jest dla mnie <clears throat> po prostu timeframe'em wyższym od aktualnego, czyli jeśli jestem teraz na godzinówce, wejdę na czwórkę, to dla mnie czwórka to jest wysoki timeframe. I na minutówce to piątka również i tak dalej, i tak dalej. Także tak zapatruję się na euro. To jest dla mnie strefa na short i to jest dla mnie strefa na short, ale dopiero po wybiciu, e, tutaj, e, Stanów. Także tak to wygląda. E, R R rozłożę, jeśli miałbym wchodzić w trade'a, to tutaj i R R wtedy po dołek, ewentualnie po jeden do pięć do tego miejsca tutaj, do tej niebieskiej kreski. Także minimalne jeden do pięć, największe jeden do dziewięć z tego trade'a można wyciągnąć tutaj po dołek wtedy docelowo i oczywiście wtedy już będzie prawdopodobnie po ten dołek, także jeden do dwuna-, jeden do dwanaście i na to się zapatruję na euro. Jeśli jakieś longi, tak, na pewno, jednak muszę poczekać na intencję, gdyż mam dopiero poniedziałek, mam rozpoczęcie sesji, dzisiaj Stany chodzą krócej, bo mają jakieś wakacje, czy tam chuje moje dzikie węże, święto miodu, nie mam pojęcia, co to jest. Oni tam co chwilę świętują, co chwilę mają wolne, ja nie wiem, jak oni zarabiają na to życie, eee, <laughs> ale dobra, także co? Nie no, tak akurat żartuję, ale denerwują mnie zawsze święta, bo zawsze nie wiem, kiedy są jakieś święta, nawet w Polsce jakieś Boże Ciało, ja idę, wszystko zamknięte i się kurwa dziwię, bo żyję w swojej bańce, e, tradingowej i, <laughs> i, i treningowej. Także tak to wygląda, mm, jeśli chodzi o euro. E, tutaj mam strefę, ona raczej zostanie rozjechana, mam ją bardziej wyznaczoną jako punkt reakcji.
Na początek sesji spodziewałbym się powrotu wtedy do ostatniego miejsca, gdzie była konsola, czyli tego, gdzie wchodziły zlecenia, bo konsolidacja jest niczym innym jak zbieraniem zleceń i kontynuacji w górę. Także na ten moment homo nie wiadomo, nie da się obstawić przewagi. Będę musiał poczekać na intencje. Jeśli mi narysują intencje, to wtedy będę e, oczywiście przyłączał się w którymś kierunku. Mam dwa scenariusze na te dwa kierunki, także tutaj Wam pokazałem. E, głównie na shorty, ze względu na to, że mm, na ten moment struktura układa mi się do dołu. Ale tak jak mówię, spodziewam się dojścia do tamtych stref, bo tam mogą wejść zlecenia dużych graczy i tam, jeśli byłbym e, instytucją, która ma w chuj siana i wiedział, że muszę tego, muszę tego siana zabrać od wszystkich jak najwięcej, to właśnie w taki sposób bym ich zrobił w chuja. Także e, tak patrzę na rynek i tak widzę euro U S D. E, o kurde, euro U S D zajęło mi sześć minut, także trzeba przyspieszyć tempo. E, złoto. Na złocie czekam na swoją strefę premium. Jest to cena tysiąc dziewięćset dwadzieścia siedem na short. Tutaj intraday będę patrzył na rozpoczęcie sesji Londyn, czy tutaj coś się zadzieje mi w tej strefie tysiąc dziewięćset dwadzieścia dwa i będę chciał to sobie wtedy ewentualnie przyshortować z takim stop lossem, tak, dobrze widzisz, z takim stop lossem do, dajmy, tego miejsca. Jeśli mi to pociągną, to miejsce będzie to to, czyli R R naprawdę bardzo dobre, jeden do dwudziestu. Ktoś powie, ja pierdolę, jak to możliwe, przecież on kłamie, niemożliwe, że takie trady wchodzą, no to zapraszam na grupę, sukcesy, można sobie wszystko pooglądać, także nic nie jest ukrywane, można tak grać i nie jest to żadne, nie wiem, żadna nowość, chociaż w sumie jest to bardzo niepopularna rzecz, bo dużo ludzi nie potrafiłoby nawet trzymać się takiej metody, bo zwątpiłoby nią, w nią mając dwadzieścia pięć procent skuteczności, bo jak to na sto procent trade'ów dwadzieścia pięć ma wejść. No ale jak wejdzie, to jeden trade płaci za wszystko i to przysłowie, jeden trade płaci za wszystko, wtedy je zrozumiecie, jeśli złapiecie taką metodę. A po metodę zapraszam na grupę. Wiadomość prywatna, można napisać, akceptując wszystkie zasady, przyjmę każdego, kto jest zaangażowany i będzie akceptował zasady, które daję, bo przychodząc do... Nie jest to typowe jakieś szkolenie czy coś, tylko jest to przynależność do grupy tradingowej, gdzie chyba już ponad sześćdziesiąt osób razem jest. Handlujemy pod jedną metodologię. Jeśli widzimy jakieś nowe zależności, dzielimy się nimi. Jest to cały czas rozwijane i każdy siebie wspiera i mamy tutaj już kilku fundowanych traderów. No także myślę, że nie widziałem czegoś takiego w Polsce. Bardziej to traktuję jako taką elitarną grupę. Nie chcę tego robić na zasadzie masówki, no bo nie o to chodzi. Jakość, znak większości ilość. Także tak widzę złoto. Złoto zdecydowanie według mnie na shorty z tej strefy i ta strefa intraday na rozpoczęcie sesji. To już będę tutaj wstawiał na live tradingu, ewentualnie przed wejściem w trade'a lub szybko po wejściu trade'a wstawię to na Twittera oraz na kanał Pablo Setup na Discordzie.
Ok, F E T. F E T też dla mnie na shorty, ta kryptowaluta. Nie wiem, co to za coin, również nie mam fundamentów. Jeśli tutaj coś się będzie działo zaraz fundamentalnego, to nie zjedzcie mnie w komentarzach. Znaczy zjeść mnie możecie, bo mam to w dupie, ale mówię, ja siedzę na rynkach tradycyjnych, także ja wam powiem, co widzę ty, tylko z wykresu, tylko z wykresu. Nie, ja nie wiem, co to robi, nie wiem, czym to jest, sobie wzrosło i moim zdaniem spadnie pod dołek. Także generalnie shorty. Pierwsza strefa short, druga strefa short. Jeśli ją rozjadą, czekałbym spokojnie na dojście do tej strefy i z niej bym shortował, czyli do zero trzydzieści dziewięć max, ale mimo, moim zdaniem, patrząc na aktualne momentum na rynku, ta strefa, połówka, czyli dwa siedem dwa zero ze stop lossem na dwadzieścia dziewięć, troszkę wyżej można dać, bo na krypto pewnie jest rozjazd tych cen, że lekko ci dojdzie i ci wyjebie to. R R jeden do pięciu, także akceptowalne. I co? I takiego shorta bym na tym fecie rozegrał. Widzę go cel lokalnie, potem dołek tutaj na zero siedemnaście dwadzieścia pięć. Raczej w górę tego gnojka nie widzę. E, także tak. No, nie mam tutaj czym się obawiać. To wybicie tutaj tego szczytu. I będzie można to sobie wejść z tego miejsca. Mm, ok. Daxior. Na Daxiorze miałem tutaj strefkę. Sobie czekałem. Mm, w, w piątek. Nie było, że była jedna reakcja z premium, ale taka dupowata. Bardzo duże momentum, więc jest do wywalenia. I na Daxie czekałbym na tą strefę dzisiaj. Na shorty. I stąd może pójść po potwierdzeniu naprawdę fajny shorcik. Prawdopodobnie we wtorek to bardziej pójdzie. I ten shorcik grałbym do tego miejsca, czyli jeden do dziesięciu znowu. Na Daxie bardzo często wchodzą takie trady, dlatego lubię go handlować. Jak spada, to spada. Jak rośnie, to też rośnie na pełnej piździe, także szybciutko i to mi się podoba. Także tak widzę DAXa. Ewentualnie jeszcze będę tutaj zastanawiał się nad take profitem przy tej konsoli. Dlaczego? Bo to jest miejsce ostatnio, gdzie weszły zlecenia i osoba tutaj zbierała dużo zleceń, dużo shortów tutaj wchodziło. I co? I tyle. I tak widzę DAXa. Wszystko. Bitcoin. Tam pewnie nuda. No, na Bitcoinie nie mam co mówić. Możecie sobie odpalić wcześniejszy, wcześniejszy daily update. Na krypto się nic nie zmienia. Na krypto, na trade'a czekacie dwa miesiące po to, żebym Wam zrobił jedną świeczkę godzinową na dwa procent. Wrócił do miejsca, gdzie był i czekacie następne dwa tygodnie. Także jeśli ktoś handluje i traduje na Bitcoinie, pozdrawiam serdecznie. Ja codziennie na euro o dziewiątej mam jazdę, na indeksach też mam jazdę. <laughs> Polecam uciec z tego rynku jak najszybciej i jedynie sobie to inwestować na spokojnie spotowo, bo to nie ma co <laughs> tego tradować. E, oczywiście się śmieję, jak ktoś chce, to niech sobie traduje, ja mówię o swoich doświadczeniach. Także co, mówi dla Was Pablo, pozdrawiam serdecznie, jedenaście minut, znowu trochę dłużej, ale myślę, że lepiej jak sobie więcej pogadam w tych filmach niż takie e, napierdalanie tylko tego, co wrzucam, bo takie e, info będzie na Twitterze, także co. E, pozdrawiam, zapraszam na Twittera, zapraszam na grupę e, i możecie napisać komentarz, zostawić łapkę, napisać super filmik Pablo. <laughs> Dziękuję, pozdrawiam serdecznie.